Witaj, Pawle, ponownie. Tak, właśnie, tak naprawdę ten wywiad jest dedykowany zupełnie czemuś innemu niż waszemu rozwojowi, chociaż ten rozwój e, doprowadził do tego, do tej właśnie rozmowy. Pochwal się, jakie nagrody otrzymaliście ostatnio.
Po pierwsze fajnie, Daria, że przyszłaś, przyjechałaś, no dzięki, mogę się, możemy się pochwalić. Więc cóż, jak już możemy się pochwalić, to pochwalmy się, tak, firma Rafcom otrzymała w tym roku Diament Forbesa. Diament Forbesa jest przyznawany firmom, które wykazały się najbardziej dynamiczną, najbardziej dynamicznym przyrostem czy wzrostem. Tak. To nie jest płatny konkurs, sami zostaliśmy zaskoczeni. Oczywiście miło, że otrzymaliśmy taką nagrodę. Naprawdę jest to budujące, no i nobilitujące do tego, żeby dalej się rozwijać i jakby tą firmę prężnie trzymać w ryzach, tak? Więc generalnie, no cóż, zachęca nas to do dalszych działań, tak? No i chcemy tutaj dalej prężnie działać na rynku.
Ale to nie jedyna nagroda.
To nie jedyna nagroda. Przy okazji e, otrzymali, e, nasza marka Prism, nasza marka zamienników Prism otrzymała e, nagrodę mm, najwyższej jakości, to jest Quality International Złote Godło, tak? Bardzo jesteśmy z tego dumni. Świadczy to o tym, że nasza marka no, jednak e, trzyma pewien standard jakości na rynku, no i cieszy się powodzeniem i poszanowaniem wśród naszych klientów. Także e, tu jesteśmy też również z tego dumni, to świadczy, ale to też jakby potwierdza to z drugiej strony cały czas rosnące obroty na marce Prism. Jeżeli byłoby inaczej, żeby ta marka no jednak nie zdawała egzaminu pod względem jakości i tak dalej, no nikt by jej nie kupował, nie roślibyśmy.
To nikt by jej nie kupował.
A tutaj jest to jakby potwierdzeniem tego, że jednak idziemy w dobrym kierunku.
A jak sądzisz, Pawle, tak naprawdę kogo albo czego zasługa jest, że w tym roku tak dużo nagród do was trafiło?
No oczywiście tylko moja. Nie no, żartowałem, przecież gdzie? Oczywiście całego zespołu, jak najbardziej jestem, jesteśmy im wdzięczni jako zarząd tutaj e, wszystkim ludziom, którzy przyczynili się do tego i naprawdę e, był to ca, e, było cały zespół ludzi od działu handlowego po marketing, po logistykę. E, naprawdę wszyscy się starali i starają, żeby, że tak powiem, mm, markę rozwijać, a co za tym idzie firmę rozwijać. Więc wszystkim należą się podziękowania.
Poczekaj. Mm, takie dwie nagrody w tym roku, które w ogóle będziecie obchodzić urodziny?
Ojej, w tym roku to już będą siedemnaste urodziny. Matko z córką. Za rok będziemy pełnoletni.
Mhm.
Przyjdziesz, Daria, na tort?
No nie tylko na to, jeżeli tylko zaprosicie, to wiecie, że ja nie odmawiam.
No to bardzo nam miło, to już z wyprzedzeniem zapraszamy. No i oczywiście się pochwalimy, że już będziemy dorośli. Także w tym roku siedemnaście lat, no a za rok wielkie święto.
Ale planujecie jakieś akcje w związku z urodzinami?
No zapewne tak. Będą jakieś specjalne promocje zarówno dla klientów, jak i pewnie dla klientów klientów.
Mhm.
Tutaj będziemy chcieli zadziałać obustronnie. No i oczywiście uczcić jakiś, jak, w jakiś sposób specjalny te nasze urodziny.
No dobra, Paweł, no ja przede wszystkim dziękuję za tą rozmowę i gratuluję wam serdecznie, bo znam was, znam was, a właśnie, no, no już trochę.
No już trochę.
<laughs> I no i co, no gratuluję, bo pięknie jest obserwować firmę, która tak pięknie się rozwija, która ma tak dobre pomysły, zwłaszcza na tak konkurencyjnym rynku.
No można powiedzieć od zera do bohatera, bo praktycznie startowaliśmy z niczego, tak? No więc obecny nasz status naprawdę, no, można się tylko chwalić i być naprawdę dumnym z tego, co osiągnęliśmy.
Ale nie, ja wiem, dlaczego to jest, bo ze mną współpracuje.
O właśnie, tak. To tylko dzięki temu, tak, to był dobry symptom. Tak, współpraca z Darią, słuchajcie Państwo, naprawdę przynosi konkretne efekty.
Nie, oczywiście żartując. Bardzo ci dziękuję i gratuluję jeszcze raz. No i czekam na kolejne newsy, o których będziemy pisać na skanerze. I zapraszamy na waszą stronę.
Tak, w w w kropka rafcom kropka waw kropka p l, zapraszam.
I do rejestracji na B dwa B.
I do rejestracji na B.